O, widzowie, największy sekret Simsów. Taka ciekawostka, że Simsy, które już na kanale no nie były od wielu, wielu lat pokazywane, ale Simsy to bezapelacyjnie zabrałyby nagrodę gry, w którą najmniej grałem, a jednocześnie najwięcej na nią wydałem, bo ja tych dodatków do Simsów to z jakiegoś dziwnego zboczenia, czy nie wiem jakiego powodu, jak tylko miałem parę groszy na PayPalu, to sobie skupowałem. Teraz ostatnio, no to chyba jestem trochę z tyłu, jeśli chodzi o te dodatki, ale no całkiem pokaźną liczbę do Sims 4 dodatków sobie zebrałem i z jakiegoś powodu zawsze, zawsze co innego znajdę do grania, niż żeby rzeczywiście usiąść na streamie i sobie pograć. No ale zobaczmy, jakie tam sekrety do tych Simsów są.
Sul Sul. Jest rok 2000, spokojnym, dla wielu wręcz izometrycznym Miłowie.
Sul, sul.
Właśnie wprowadza się tu nowa rodzina, która naprawdę dobrze radzi sobie finansowo. Sąsiedzi lokalnym, okolicznym zwyczajem przychodzą powitać nowych mieszkańców i dowiadują się rzeczy naprawdę dziwnej. Okazuje się bowiem, że para nie jest po ślubie, a jednak mają tak samo na nazwisko. Nawet ich córka je nosi. Nazywają się Ćwir. Oczywiście takie rzeczy się
Ja zawsze czekaj, czekaj, czekaj. Pamiętam rok 2000, jak stary przywiózł The Simsy na płycie CD-ROM do zainstalowania. Piękna sprawa. Chyba pierwszy raz ja w jakikolwiek taki naturalny sposób złapałem kontakt ze swoją siostrą, bo obydwoje byliśmy tak podjarani na ideę gierki, która jest symulatorem życia. No ja byłem bardziej podjarany, że będę mógł drabinki sprzedawać i topić te Simsy, a moja siostra chyba, że będzie mogła sobie dom udekorować. No ale jakby nie patrzeć, no kierunek był ten sam, więc super sprawa. Jak się nazywa? Ja z tą. Ja zbajerowałem i się ożeniłem z tą. Maja Ćwir chyba? To taka mulatka taka była, pamiętam, w Simsach jedynce. No to ją zbajerowałem i tam narobiłem tyle dziecioków, że daj spokój.
zdarzają, tak przynajmniej twierdzili okoliczni mieszkańcy. No bo przecież, cóż, każdy może zmienić swoje nazwisko, prawda? To, co jednak zadziało się zaledwie 4 lata później w tej spokojnej okolicy, jest obiektem dywagacji mrożących krew w żyłach, które nadają się na niejedną pracę naukową. Do tego stopnia, że okolica stała się o wiele bardziej trójwymiarowa.
Intro. <laughs> Sensacje gier.
Znajdujemy się teraz w słonecznym, pięknym
Nie zna życia ten, kto Wołoszańskiego nie oglądał. Piękna sprawa. Nie ma lepszej rzeczy do zasypiania niż sensacje XX wieku od Wołoszańskiego.
Sunset Valley. Miasteczko założone przez bogatego i wpływowego Wiktora Ćwira. Człowieka, którego cała familia wprowadziła się do tej okolicy, włącznie z dzieckiem o imieniu Mortimer. Do okolicy wprowadza się rodzina kawalerów, a wśród nich młoda dziewczynka uwielbiająca kolor czerwony. Sąsiedzi od razu zapamiętują ją jako najlepiej ubrane dziecko w okolicy. To nie umyka młodemu Mortimerowi, który dowiaduje się, że miłośniczka czerwonego ma na imię Bella. Spędzają ze sobą naprawdę dużo czasu i razem dorastają. Ostatecznie łączy ich bardzo mocna miłość. Mija 25 lat. Młody Mortimer Ćwir jest dorosłym, wpływowym i bogatym człowiekiem, który wynalazł eliksir życia. Miksturę, która pozwala przedłużyć każdego życie o 3 dni. Pewnego dnia okolicą wstrząsa tragiczna wiadomość. Bella Ćwir zaginęła. Zniknęła. Nikt nie wie, czy zmarła, czy została porwana, a być może uciekła. Pikanterii w całej sprawie dodaje fakt, że rodzina Ćwirów mieszkała w domu, który ma swój prywatny cmentarz. Może więc jakiś dawny przodek
Kto tak ma, nie? Że ma prywatny cmentarz w swoim ogródku. I zakładając, że są to ludzie, nie? No zwierzęta wiadomo, że tam niektórzy chowają w swoim ogródku i jak najbardziej, ale no to tak trochę creepy.
Ćwirów w postaci ducha
No chyba, że mówimy tu o jakiejś takiej rodzinie szlacheckiej, nie? Chyba rodziny szlacheckie to mają te swoje dwory, to tam babka Dorotka sprzed 7 tam generacji pochowana po tym, jak zostawiła cały majątek następnej generacji.
porwał Bellę. Szczególnie, że ta oprócz miłości do koloru czerwonego była fanką gotyckich klimatów oraz horrorów. Czy może w takim razie przyzwała jakiegoś ducha i skończyło się to dla niej tragicznie? Niektórzy też, jak to zazwyczaj w takich sprawach bywa, oczywiście podejrzewali o zaginięcie jej męża. Jednak pan domu, Mortimer, zawsze był miły dla wszystkich i zawsze mówił sul sul. Według relacji sąsiadów naukowiec bardzo przeżył zaginięcie swojej pięknej partnerki Belli. Jednak pewnego chłodnego wieczoru sąsiedzi postanawiają odwiedzić zrozpaczonego Mortimera. Podchodzą więc do jego domu i dzwonią do drzwi. Ku ich zdziwieniu nie otwiera jednak ani Mortimer, ani jego dziecko. Za drzwiami stoi Dina Caliente. Kobieta o specyficznej urodzie okazuje się mieć romans z bogatym panem Ćwirem.
Matko jedyna.
Ale to jeszcze nie wszystko. Dina niedawno straciła swojego męża, Michała Kawalera. Co za przypadek, ale zaczekajcie, aż pokażę wam bezę na malinowej chmurce w tej całej sytuacji. Otóż Michał był Bratem Belli.
Maybe waba zerba bum chum cha.
Berbartem ta.
Shanga belesh hep osh.
Bergitz genda nubler sul.
Mala shalomolao.
Po mieście od razu rozchodzą się plotki, czy Mortimer i Dina zamordowali swoich partnerów, aby się związać. To ciekawa teoria, tylko dlaczego Mortimer tak rozpaczał za swoją byłą ukochaną?
Pozory stwarzał.
Dlaczego przez cały czas trwania ich związku poziom ich relacji romantycznej był tak wysoki? Czy to zwykła gra aktorska niesamowicie wprawnego mordercy? Sprawa staje się jednak jeszcze ciekawsza, bowiem mieszkańcy
Nie była tam kilka lat temu właśnie afera, że jakaś rodzina chciała pochować syna w ogrodzie, ale sanepid się na to nie zgodził? Znaczy to chyba nawet nie jest... Nie wiem, czy to jest legalne. Chyba nie możesz, nie? Tak po prostu pochować se kogoś, nie wiem, w ogródku albo coś w tym stylu. Szczególnie w Polsce. W Polsce to na pewno tam będą jakieś komplikacje związane z tym, że nie wiem, że to na świętej ziemi trzeba pochować albo coś w tym stylu, że to musi być na cmentarzu, bo inaczej pójdziesz do piekła albo inne takie pierdolety.
Miłowa próbowali dojść do jej sedna. Przy okazji dowiedzieli się, że Dina oraz jej siostra bliźniaczka Nina są córkami pół człowieka, pół kosmity. Ale to nie koniec. Okazuje się bowiem, że Mortimer
Tak jak analizujesz, tak wchodzisz w szczegóły, nie? Tam tych historii z Simsów, to trochę jest tak jak z tymi starymi bajkami, jak oglądasz na przykład, nie wiem, starego Batmana, kreskówkę albo coś takiego, co się za dzieciaka oglądało, albo nawet stare kreskówki Disneya, to tam jest tyle jakichś takich dziwnych nawiązań, seksualizacji, jakichś podtekstów i tak dalej, gdzie za dzieciaka tego totalnie z racji braku wiedzy się nie wychwytywało, ale jak na dorosłego sobie to jeszcze raz obejrzysz, to nagle jest takie, o, okej.
nie ma żadnych wspomnień ze swoją nową wybranką serca. Czy to nie dziwne, biorąc pod uwagę, że niedługo będą brać ślub? Zanim jednak wydacie werdykt w tej przedziwnej sprawie, musicie wiedzieć, że Cassandra, córka Mortimera i Belli, również zamierza niedługo wziąć ślub. Jej narzeczonym jest Don Lotario, lokalny singolak przez wielu znany też jako Don Lovelas.
Don Lotario.
Co ciekawe, podrywacz spał m.in. z obiema siostrami Caliente, a swojego czasu próbował poderwać też Bellę Ćwir. Sąsiedzi widzieli całe zajście. Bella została zaproszona do domu Dona, a ten bezskutecznie zabiegał o jej względy. Ćwirowa była jednak szybka i wściekła w odrzucaniu jego podchodów, a więc nie uległa. Musicie też wiedzieć,
Jestem zdziwiony, że jeszcze Netflix nie zrobił ekranizacji rodziny Ćwir Simsów. Czy to ze spokojem może być jakieś takie mroczne romansidło z takimi elementami jak 50 twarzy Greya osadzone w świecie Simsów, przełożone na taką ekranizację Netflixową. Przecież to normalnie jestem pewien, że baby, które były małymi dziewczynkami, jak zagrywały się w Simsy w roku 2000, to teraz by z zagryzionymi warami by oglądały taki serial.
Że według świadków Villa Lotario to ostatnie miejsce, w którym była widziana zaginiona. Czy to w takim razie Lotario dokonał tej strasznej i okrutnej zemsty na Belli, mordując ją z zimną krwią? Czy na przykład usunął jej drabinkę podczas ciepłej i przyjemnej kąpieli? Nie, dobra, to by nie zadziałało.
Albo zamurował drzwi podczas pożaru.
Bella by po prostu wyszła z tego basenu. Ale może na przykład usunął jej drzwi z pokoju? Nic bardziej mylnego. Okazuje się bowiem, że w sprawie pojawił się nowy, anonimowy świadek, który widział, jak Bella zostaje porwana przez statek obcych. Wszystko wskazuje więc na to, że to siostry Caliente uknuły potworny spisek przeciwko Belli. Musicie bowiem wiedzieć, że bliźniaczki pojawiły się w okolicy chwilę przed jej zaginięciem. Dina jakimś dziwnym sposobem uwiodła Mortimera zaraz po zaginięciu Belli. Niektórzy twierdzą, że być może wykorzystała stary, sprawdzony sposób, aby na zmianę zarzucać go flirtem oraz chwaleniem wyglądu, aż w końcu pojawi się możliwość pierwszego z której niewątpliwie skorzystała.
Gold diggerka, normalnie. A czy można się dziwić dziadkowi, że się skusił? No kurde, daj spokój.
Są to też jedyne osoby, które tak bezpośrednio skorzystały na tej sytuacji. W końcu Dina miała teraz dostęp do całych bogactw Mortimera wraz z jego eliksirem życia. No i nie zapominajmy o tym, że kobiety są półkosmitkami, czyli mogły wezwać statek obcych. Ale to nie koniec tej dramatycznej historii. Nie myślcie, że to rozwiązanie całej sytuacji i możemy tak po prostu zamknąć ten temat. Z biegiem czasu coraz więcej osób wprowadza się do nowej okolicy pod nazwą Dziwnowo. Nie mylić z Dziwnówkiem. To naprawdę ciekawa okolica, w której stężenie zjawisk paranormalnych na metr kwadratowy jest naprawdę wysokie. O zaginięciu Belli głośno było na całym świecie, w końcu to celebrytka, którą wiele osób kojarzy. Jednak Dziwnowo jest dość daleko od Miłowa czy Sunset Valley. To wioska na pustyni, w której wszyscy sąsiedzi dobrze się znają.
Kabe kondo kaba topa.
Kana malawa niba sherp! Jedną z takich sąsiadów o zjawiskowej urodzie, ubierająca zawsze kolor czerwony. Nikt jednak nie śmie zapytać ją o historię życia, mimo że nazywa się Bella Ćwir. Mało tego, w okolicy znajduje się rozbity statek obcych, który nie wzbudza żadnych alarmów o bezpieczeństwo międzynarodowe czy wysokiego zainteresowania świata naukowego. Co liczy się jednak dla nas to to, że Bella żyje, mimo że wygląda dziwnie. Jej oczy zmieniły nieco kształt i nie tylko. Dlaczego nie wróciła do siebie, aby znaleźć sprawcę swojego zaginięcia i odzyskać swojego męża i dzieci z objęć sióstr Caliente?
<laughs> Jakie porównanie.
Tego możemy się jedynie domyślać. Najpopularniejsza teoria mówi, że Bella po długich i wnikliwych eksperymentach przez obcych zwyczajnie ma amnezję. A może ta Bella to klon? W końcu wygląda nieco inaczej, prawda?
Tego jednak nigdy nie będziemy pewni. W pewnym momencie świat obiega informacja, że komuś udało się podróżować w czasie. Tajemniczy jegomość pragnie pozostać jednak anonimowy. Jednak to, co wiemy, to to, że potrafił przenieść się zarówno w przyszłość, jak i w przeszłość. Zacznijmy od obserwacji świata absolutnie futurystycznego, w którym znajduje się grób zaginionej Belli Ćwir. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że została pochowana w mieście o nazwie Księżycowe Jeziora, czyli z dala od zarówno Dziwnowa, jak i Miłowa czy Sunset Valley. Skąd wiem, że daleko? No cóż, Księżycowe Jeziora są w kosmosie, na jednym z księżyców, daleko od planety Ziemia. Miasto powstało po katastrofie statku kosmicznego podróżującego z naszej planety. Ale to nie koniec rewelacji. Okazuje się bowiem, że przed
Ostatnio czytałem informację na temat powstawania filmu o Simsach. Co ty gadasz? Ale to już się dzieje, czy tylko trwają dywagacje na ten temat?
śmiercią Ćwirowa została cesarzową obcych. A przynajmniej tak twierdzą okoliczni mieszkańcy. Jak Bella się tu znalazła? Otóż odpowiedź znajdziemy w przeszłości. Okazuje się, że w czasach, w których miłośniczka Czerwonego była zaledwie dziewczynką, można było kupić dwie książki pod następującymi tytułami. Gdzie się podziała Bella oraz Morderstwo w Miłowie.
O.
25 lat, zanim te wydarzenia miały miejsce. Autorem tych powieści był Aleksander Ćwir. Tak samo na imię miał syn Belli. Problem w tym, że Aleksander jeszcze nie istnieje. On urodzi się dopiero za jakieś 15 lat. Innymi
<laughs> Co tu się dzieje w ogóle? No nie, no nie powiedzcie, że to nie byłby dobry serial, bez kitu. <laughs> Wszystko tutaj jest. Kosmici, podróżowanie w czasie, intryga, romanse, zdrady. <laughs>
słowy możemy być praktycznie pewni, że to pseudonim artystyczny Belli Ćwir, która również podróżowała w czasie. No chyba że zakładamy, że jej syn podróżował razem z nią. Ale to już dość daleko idące założenia, prawda? Znalazła się dokładnie w tych samych miejscach i czasie co nieznany podróżnik i zostawiała ślady, które miały doprowadzić nas do odkrycia tej niezwykłej tajemnicy. Dziękuję za waszą niepodzielną uwagę podczas oglądania tego materiału. To kolejny film z cyklu Sensacje i tym razem inspirowałem się komentarzami pod poprzednim filmem. Dlatego czekam na kolejne wasze komentarze, w których zobaczę, jakie inne tajemnice moglibyśmy poruszyć w tym programie. A tymczasem znikam. Dag, dag!
<laughs> Nie mogę. Najlepsze jest to, że ja grałem w te Simsy i nigdy się nie zagłębiałem w to, nie?
Ja to sobie grałem w Simsy i albo po prostu miałem żądzę zabijania, żeby wyeliminować jak najwięcej Simsów, żeby właśnie ładny cmentarz sobie postawić z tyłu domu, albo mieć po prostu jednego Sima, który będzie prześladowany przez wszystkie inne Simsy, które na jego parceli umarły. Albo po prostu mówiłem, o, ta dupeczka z rodziny ćwir całkiem fajna, dobra, bierzemy ją w obroty i masową produkcję małych simów uruchamiamy. No nie, no musi się jakiś Netflix za to zabrać. Zrobić taką porządną ekranizację. Ja ostatnio to na Netflixie, a propos tego, to oglądałem Baby Reindeer. Ciężki temat, nie? Na początku to takie haha, ale śmieszne, baba chłopa stokuje, ale później to tam uff, ciężko się zrobiło. Niekomfortowo się to oglądało w pewnych momentach, no. Ja uwielbiam budować w Simsach, jak jeszcze są mody, co wyłączają ograniczenia, to można kilka dni coś budować. No. Ciekawe, jak wyjdzie teraz, ma wyjść ten azjatycki konkurent Simsów. Jak to ma się nazywać? Inzoi? Inzoi chyba, nie? To tam ta grafika jest mega dobra, nie? Bo oni poszli w taki realizm na Unrealu 5, a nie w taką kreskówkową grafikę Simsów. Ja lubię takie symulatory. No zresztą kto nie lubi, no. Fajnie jest czasami spełnić jakieś swoje fantazje albo chociażby spróbować, żeby w grze komputerowej swoje życie jakoś ułożyć. <laughs>